Dlaczego Rosja uważa Ukrainę za swoją własność? Kto wywołał pomarańczową rewolucję i Euromajdan? Jaką rolę w konflikcie odgrywają Stany Zjednoczone? I kto w światowej grze mocarstw odgrywa rolę pionków? Kulisy wojny na Ukrainie. Najnowsza książka Stanisława Michalkiewicza i Jarosława Kornasia. Dostępna na capitalbook.pl.
Leszek Szymowski, witam Państwa bardzo serdecznie w moim programie O co chodzi? Prezydent Andrzej Duda pojechał z wizytą do Kijowa. Tromtadracka wizyta, pełna braw, oklasków, uścisków z prezydentem Zełenskim, przemówienie, piękne słowa, z których jak zwykle nigdy nic nie wynikło. Co więcej, o powadze tej wizyty świadczy fakt, że Rosjanie w czasie wizyty prezydenta Dudy w Kijowie ostrzelali tam pobliskie miejscowości i wysłali ponoć nawet, wystrzelili rakiety w stronę Kijowa, więc pan prezydent musiał schronić się, ochrona zapewnia, że zapewniła mu bezpieczeństwo i tak dalej, i tak dalej. Media oczywiście, zwłaszcza te solidaryzujące się z dobrą zmianą, czyli media rządowe, no, prześcigają się w komplementach dla ochrony, dla samego prezydenta, dla jego współpracowników, podkreślają, jak tutaj dochowano tajemnicy związanej z wyjazdem prezydenta i oczywiście nic z tego nie wynika. Słowa, jakie padły w Radzie Najwyższej Ukrainy, oczywiście są piękne. Pan prezydent Duda lubi wygłaszać piękne przemówienia, z których <laughs> oczywiście nigdy nic nie wynika, bo spróbujmy przenieść to na grunt realnej polityki. Co w praktyce zmieniła wizyta prezydenta Dudy w Kijowie? Co z niej wynikło dobrego dla Polski? I otóż z niej nic nie wyniknęło, ani dobrego, ani złego. Po prostu ta wizyta nie miała żadnego znaczenia, ani myślę, że nawet żadnego sensu. Pan prezydent Duda odświętnie ubrany pojechał do Kijowa, tam przekazał narodowi ukraińskiemu wyrazy solidarności, wyściskał się z prezydentem Zełenskim, zapewnił o wsparciu narodu polskiego, wygłosił tam płomienną tyradę o tym, że wszystkie państwa muszą być zjednoczone z Ukrainą w obliczu rosyjskiej agresji. No dobrze, no ale co z tego? Jaki to ma wydźwięk, jaki to ma skutek, jakie to w ogóle ma przełożenie na realne działania?
Otóż media ani rządowe, ani nierządne zapomniały zwrócić uwagi na bardzo istotny szczegół. Otóż tego samego dnia, kiedy Andrzej Duda pojechał do Kijowa, pan Mateusz Morawiecki w rozmowie ze swoim niemieckim kolegą, kanclerzem Scholzem, zwrócił uwagę na to, że Niemcy nie wywiązały się z obietnicy danej stronie polskiej o przekazaniu czołgów dla Ukrainy. Kiedy Ukraina po raz kolejny kilkanaście dni temu zwróciła się o przekazanie pomocy wojskowej, żeby lepiej bronić się przeciwko rosyjskim agresorom, to Polska i inne kraje oczywiście pospieszyły z zapewnieniami o pomocy, a Polska zawarła z Niemcami takie porozumienie, na podstawie którego niemieckie czołgi miały zostać przekazane na Ukrainę. Ponieważ czas naglił, armia ukraińska z każdą godziną potrzebowała tych czołgów coraz bardziej, a bałagan panujący w Bundeswehrze uniemożliwiał jej szybkie przekazanie, to Polska przekazała własne czołgi Ukrainie, żeby potem ten brak uzupełnić sobie czołgami niemieckimi, które właśnie miały zostać przekazane dla Ukrainy, a w tej sytuacji zostałyby w Polsce. No i pan prezydent Duda i pan premier Morawiecki obudzili się z ręką w nocniku, bo okazało się, że polskie czołgi wprawdzie na Ukrainę wysłaliśmy zgodnie z naszym zobowiązaniem, ale Niemcy słowa nie dotrzymały. I w ten oto sposób w dniu wizyty, czy w dzień po wizycie Andrzeja Dudy w Kijowie, no, okazało się, że Polska ma bardzo poważne deficyty sprzętu, czołgów, bo to, co mieliśmy, daliśmy Ukraińcom, a Niemcy nie dotrzymały słowa i de facto bardzo w ten sposób osłabił się nasz potencjał wojskowy. Czy do momentu, w którym ja mówię te słowa, Niemcy się już wywiązały z obietnicy i przekazały czołgi, tego nie wiem. To jest tajemnica i wojskowa, i państwowa, więc nikt o tym nie chce oficjalnie mówić, ale ja wyciągam z tego wnioski niepokojące. No, po pierwsze takie, że daliśmy się znowu jak ostatni idioci oszukać stronie niemieckiej, bo przecież w polityce za słowem często nie idą czyny. To, że Niemcy nam obiecały, że nam natychmiast te czołgi dla Ukrainy dadzą, to z tego wynika tylko tyle, że nam obiecały. Że mamy słowa, piękne słowa, które możemy sobie zapisać na kartce, możemy sobie je nawet powiesić, oprawione w ramce przy grobie nieznanego żołnierza, ale póki nie mamy czołgów, a mamy słowa, to możemy sobie strzelać ze słów, a nie z czołgów. Tak relacje między państwami NATO jednak wyglądać nie powinny, bo jeżeli umawiamy się na pomoc wojskową dla Ukrainy i państwa pewne zobowiązania w związku z tym czynią, no to dobrze jest te zobowiązania wykonywać.
Polska powinna wyciągnąć jakieś konsekwencje z tego i na przykład chwilowo, nie wiem, czy zamrozić stosunki z Niemcami, a przede wszystkim o tym mówić i krzyczeć. A Polska nie zrobiła nic. No, Polska wysłała swoje czołgi na Ukrainę za darmo, potem nie dostała czołgów od Niemiec, na co się umawiała, została bez ogromnej ilości czołgów i stuliła uszy. Położyła uszy po sobie, jakby się nic nie stało. No, opluto, splunięto nam w twarz, a my udajemy, że to jest letni deszczyk. No, tak być nie może. Druga kwestia jest taka, że to o czym mówię, te czołgi, no, w kontekście wizyty Andrzeja Dudy, z której nic nie wynika w Kijowie, to też jest sprawa dość niepokojąca, bo ta sytuacja pokazuje, że kraje Zachodu, zwłaszcza Niemcy, coraz bardziej traktują Polskę jako takiego, można powiedzieć, laufra, takiego harcownika, który sam często bez porozumienia z krajami zachodnimi robi coś przeciwko Rosji na Ukrainie i którego potem będzie można sprzedać, wystawić, tak jak sprzedano nas w 1939 roku, w 1945 roku w Jałcie, bo tak właśnie może być. A dlaczego tak może być? No tak może być z dwóch powodów. Po pierwsze dlatego, że jak dalej tak pójdzie, że my będziemy z jednej strony stroną, której nie dotrzymuje się umów o wsparciu wojskowym, a z drugiej stroną, która sama popiera Ukrainę, no to z czasem stracimy całe swoje uzbrojenie, bo fabryki nie nadążą produkować. Będziemy więc łatwym celem dla ewentualnej rosyjskiej agresji, której oczywiście ani sobie, ani państwu nie życzę. Ale drugi powód ważniejszy jest taki, że ta polityka wspierania Ukrainy, ona jest prowadzona zupełnie bez żadnej logiki i bez żadnego współdziałania z państwami zachodnimi. Ona wygląda w taki sposób, że my coś robimy, na co się albo umawiamy, albo nie. Potem oczekujemy od naszych partnerów, że w jakiś sposób będą finansowo czy inaczej partycypować w tej pomocy. Oni się na to nie zgadzają. My się budzimy z ręką w nocniku, dopłacamy do tego i wszystko. Przecież zwróćmy uwagę, proszę Państwa, jak się zachowała Komisja Europejska, kiedy okazało się, że do Polski przyjechało ponad 2 miliony uchodźców i Polska powiedziała, no dobrze, my w ramach popierania Ukrainy przyjęliśmy uchodźców, my tych uchodźców utrzymujemy, to dajcie nam pieniądze. A Unia Europejska najpierw powiedziała nie, weźcie sobie praworządność najpierw przywróćcie, a potem pod naciskiem społeczeństw różnych europejskich przyznała nam kwotę, której nawiasem mówiąc do dzisiaj jeszcze nie wypłaciła, kwotę, która jest jakąś tam ułamkową częścią tego, co my potrzebujemy.
Co z tego wyniknęło? No z tego wyniknęło tylko to, że po raz kolejny daliśmy się wykiwać. Pan Andrzej Duda nie poruszył w rozmowie z Wołodymyrem Zełenskim tych tematów, które stronę polską bolą, na przykład tych blokad transportowych, na przykład blokowanie czy utrudnianie wjazdu polskich ciężarówek na Ukrainę czy przez Ukrainę. No przecież to są problemy, które w takiej sytuacji, w jakiej teraz znajduje się Ukraina, można bardzo szybko naprawić, przedyskutować. Więc dlatego właśnie ja twierdzę, że z tej wizyty nic nie wyniknęło. I nic z niej nie mogło wyniknąć, bo Andrzej Duda pojechał tam jako głowa polskiego państwa, ale głowa polskiego państwa, która nie ma żadnych argumentów poza pustym gadaniem. Bo pan Andrzej Duda tylko teoretycznie ma jakiś wpływ na politykę zagraniczną, bo w praktyce kieruje nią minister spraw zagranicznych, który podlega premierowi, który liczy się w każdym calu z Brukselą. Pan Andrzej Duda teoretycznie jest najwyższym zwierzchnikiem sił zbrojnych, no ale nie może wojsku wydać żadnego rozkazu, bo wojskiem kieruje pan Błaszczak, który jest podwładnym pana premiera i pana naczelnika Kaczyńskiego, a im z kolei polecenia wydaje ambasador amerykański, który otrzymuje z Waszyngtonu. Więc rola pana Andrzeja Dudy w tym Kijowie mogła być co najwyżej symboliczna. On sobie mógł wygłosić przemówienie, z którego oczywiście nic nie wynika, bo wyniknąć nie może. Dziękuję Państwu za uwagę. Do zobaczenia.
Dlaczego Rosja uważa Ukrainę za swoją własność? Kto wywołał pomarańczową rewolucję i Euromajdan? Jaką rolę w konflikcie odgrywają Stany Zjednoczone? I kto w światowej grze mocarstw odgrywa rolę pionków? Kulisy wojny na Ukrainie. Najnowsza książka Stanisława Michalkiewicza i Jarosława Kornasia. Dostępna na capitalbook.pl.